Siemanko wszystkim. Tak sobie dzisiaj myślałem. Kurde. W Polsce jednak ten koronawirus musiał istnieć już ładnych kilka lat. A wiecie dlaczego? Skąd takie w ogóle przypuszczenia, przemyślenia i tak dalej? No kurde, spróbujcie, może nie teraz, bo teraz już tak jesień, zima, to tak nie, aż tak nie jest, nie? Bo ludzie jednak się teraz tu zapinają, ubierają tego. Ale latem wejść do autobusu. Kurwa, no jak tam śmierdzi. Przecież to jest niemożliwe. Jeżeli ci ludzie, co jadą autobusem i są właśnie tacy, takimi śmierdzącymi, że oni tego nie czują, przecież to jest ewidentny koronawirus. Ewidentnie muszą no, mieć zapchany, nie wiem, no, no żeby, no jak się powąchacie, no to czuć przecież, że, że coś wam jest nie tego, nie? A co z, a z ludźmi w autobusach latem? No, fenomen. Myślę, że nie musicie tego sprawdzać, każdy o tym wie. Taka, takie przemyślenie sucharowe mnie dzisiaj naszło. No nic, nereczka.